Czym są hardkorowe pety? Dzisiaj postaram się odpowiedzieć na to pytanie. Nowy update Pet Simulator X. Te ikonki, które tutaj widzicie, świadczą o tym, że będziemy mieli nowe hardkorowe pety. Tak nazywa się ten obrazek. Czyli pierwszy od lewej to jest hardkorowy ikonka hardkorowego peta, natomiast po prawej to jest hardkorowy pet. Patrzcie, ile gwiazdek tu ma w ogóle. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 10 gwiazdek chyba. I słuchajcie, co to oznacza? Moi drodzy, w tym odcinku ja odpowiem wam na to pytanie, ale wy możecie napisać w komentarzu wasze propozycje. A i zanim zaczniemy, użyjcie kodu BROTTV w Fortnite i Epic Games, jak kupujecie jakieś gry. Dzięki za wsparcie, pomagacie mi tym samym rozwijać kanał. Zaczynamy, słuchajcie. I słuchajcie, moim zdaniem, wiecie, jakie jest moje zdanie na ten temat? Uważam, że to będzie nowy rodzaj petów, słuchajcie. Tak jak były, mamy zwykłe, rary, mythicale, tak będziemy tutaj mieli coś więcej niż mythical, coś bardziej trudnego do zdobycia. Nie wiemy, czy to będzie trudniejsze niż huge pet do zdobycia, czy może być coś pomiędzy, albo jeszcze bardziej trudne, wiecie, jeszcze bardziej trudne do zdobycia, tak? Jeszcze będzie trzeba farmić, grindować bardziej niż zdobycie huge peta. No zobaczymy, czy to rzeczywiście tak będzie. W ogóle taką propozycję, słuchajcie, taką propozycję jeden z użytkowników Twittera, na przykład Mileja, zauważył, że popatrzcie, <coughs> mityki, przepraszam za kaszel, jeszcze nie wyzdrowiałem w pełni, mityki mają trzy takie gwiazdki, słuchajcie, więc być może te hardkorowe pety to jest coś więcej, coś naprawdę z hiper trudnego do zdobycia, bo widzicie, tu są te gwiazdki, a na obrazku załączonym wyżej mamy aż 10 gwiazdek, więc być może coś takiego będzie. Dajcie znać, co o tym myślicie. Na sam koniec bardzo dziękuję wam za te prześliczne fanarty, które zrobiliście. Ktoś tutaj narysował, bardzo dziękuję. Piękna praca, piękny tościk. Tutaj kolejna. Bardzo wam dziękuję za te ładne prace, które robicie. Wbijajcie na Discorda, link w opisie i w komentarzu. Do zobaczenia.